Siema, z tej strony TheKoksik i dzisiaj chciałbym wam pokazać nieco ciekawą ciekawostkę. Wygląda ona mniej więcej tak. To jest taka jakby latająca woda i buduje się ją z... Trzeba mieć lód, pochodnie i ziemię. Tylko trochę więcej. O, coś takiego. I po prostu robimy tak, tak, tak. Tutaj w bok. Jeszcze tutaj. I żeby nam się lód roztopił, wystarczy, że postawimy pochodnie i chwilę poczekamy, ale ja przewinę, żeby nie naciągać filmika. Dobrze, wróciliśmy i jak widać zrobiła nam się już taka woda. To już można zniszczyć. Lecz nie można na przykład koło niej postawić bloku, gdyż iż się zniszczy. O, zobaczcie, takie coś i już jest zniszczone. No i to by było na tyle z tego filmiku. Zachęcam do subskrybowania, pisania komentarzy i takie inne. No więc dziękuję za obejrzenie. Nara.